Leksiu ma na imię Kuba, mówimy też na niego Kubol.
Moi drodzy, dużo z was pyta się mnie, o co chodzi z tym, że Leksiu nazywa się Kuba. I ja stwierdziłem, że ja już nie mogę dłużej milczeć. Powiem wam teraz całą prawdę na temat Leksia. Wszystko. Odjeżdżam teraz jak najdalej z domu, bo jak on się dowie, że to powiedziałem, to prawdopodobnie będzie próbował mnie zatrzymać, więc on, on po prostu jadę jak najdalej. Moi drodzy, to wszystko jest ukartowane. Wy nie wiecie, kim on jest, wy nie wiecie, co on znaczy, wy nie wiecie, jakie on ma znajomości i jak może mnie skończyć, dlatego że ja muszę stąd uciekać, bo ja wiem, że jestem skończony, jak to powiem. Więc no radzę wam usiąść, bo to są mocne sprawy, naprawdę. Pierwsza sprawa. Wszystko zostało zawarte w piosence siedem, ale nikt, myślałem, że ktoś się zczai, ale nikt się niestety nie zczaił. Yy, słuchajcie, Leksiu nie Leksi. Że nie Leksi, to jest, ewidentnie sugeruje, że on naprawdę się nie nazywa Leksiu. I wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk. Yy, skąd byłoby go stać na tyle jedzenia? Bewsztyk. Albo na koparę. Yy, myślicie, znacie kogoś, kto ma koparę? To jest mega drogie, to jest mega drogi sprzęt. Jestem na stacji benzynowej tysiąc kilometrów od Warszawy, bo yy, musiałem no, wydostać się stamtąd. Yy, co jeszcze o nim wiem? Słuchajcie, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką. Kto ma i Lambo, i koparkę? Kto ma, że może wybierać? Nikt nie ma. On jest tak bogaty, że wszyscy w tym domu są u niego zadłużeni. I zaraz o tym mówi kolejny fragment piosenki. Ty wisisz mi sianko. Myślisz, że to było bez powodu powiedziane? Nie. Dlatego, że wszyscy w tym domu wiszą mu naprawdę duże pieniądze, w tym ja. I po prostu on już zaczął ostatnio mówić mi, nawet powiedział mi, że jest członkiem loży masońskiej. I to się dzisiaj miarka przebrała. Ja stwierdziłem, że ja mu nie oddam tych pieniędzy. I ja wyjeżdżam stąd i Leksiu, jeżeli to oglądasz, a pewnie to oglądasz i się trzęsiesz ze strachu, yy, nie oddam ci tych pieniędzy. I uwaga, tutaj rzecz, o której totalnie nikt z was nie wiedział. Ja się o tym dowiedziałem yy, no gdzieś tak z miesiąc po tym, jak mi pożyczył bardzo dużo pieniędzy. Yy, on jest właścicielem tego domu, w którym mieszkamy. Tego i małego, i tego dużego. Znaczy nie, tego dużego chyba nie, ale tego małego jest właścicielem. Yy, tego małego jest właścicielem i on, nie, on zamyka na noc, nie wypuszcza nas na noc z tego domu. Nazbierało się. Moi drodzy, ja jadę, bo muszę być w Paryżu jeszcze dzisiaj, bo inaczej on mnie dorwie, a z Paryża czeka na mnie statek do Puerto Rico. Więc trzymajcie kciuki, żebym to przeżył. Ja wiem, że on będzie próbował wszystkich metod, naśle na mnie pewnie mafię nawet, ale ja ucieknę i nie przestanę głosić prawdy, więc możecie na mnie liczyć. Zostawcie obserwację na tym koncie, bardzo wiele się jeszcze może dzisiaj wydarzyć.
Właśnie wychodzę z domu, idę z nim porozmawiać. Nie mogę tego tak zostawić.